Morpeko i Eternatus zostaną dodane do Pokemon Go, a dzisiaj wszystko to sobie omówimy. Zacznijmy sobie od Morpeko i tego, co mamy na oficjalnej stronie. Niedługo nadchodzi. Morpeko naładuje się w Pokemon Go czy coś w tym stylu, zmieniając, w jaki sposób walczymy. Niektóre Pokemony, jak Morpeko, będą w stanie zmieniać formę podczas walki, używając swojego Charge Ataku. To, co w tym artykule było napisane, jest ważniejsze, niż myślicie, ponieważ mamy dwie formy mitycznych Pokemonów. Otóż Meloetta i Keldeo nie mają jeszcze swoich wszystkich form wypuszczonych. Keldeo nie ma swojej rezolutnej formy wypuszczonej i Meloetta nie ma swojej Pirouette form wypuszczonej i stwierdzam, że będą one ważne w PvP, ponieważ przez cały trailer Morpeko był pokazany, walcząc w PvP. Teraz czas na Eternatusa i nie bez powodu tutaj wziąłem zdjęcie z jego formą Eternamax, ponieważ w trailerze zauważyliśmy jakby właśnie takie chmury, podobne do takich, które otaczają formę Eternamax Eternatusa. Stwierdzam, że to właśnie ta forma dojdzie do gry i ona jest absolutnie broken. Zgadnijcie jego CP. 4000? 5000? 6000? Cholerne 9255 CP. To jest po prostu bestia. To na razie tyle. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę i uderz ten czerwony przycisk.